Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób odczytać licznik z urządzenia Konica Minolta dwieście osiemdziesiąt siedem. Pierwszym krokiem przy odczycie licznika z urządzenia Konica Minolta jest wciśnięcie przycisku domek. Na panelu dotykowym pojawią się nam ikony oraz przycisk licznik, wciskamy go. W tym momencie możemy łatwo czytać z lewej kolumny ilość stron czarnych i całkowitych wydrukowanych przez urządzenie. Jeżeli chcemy wydrukować raport, wciskamy lista wydruków, wybieramy format papieru, na którym chcemy drukować raport i wciskamy przycisk Start. Na tak uzyskanym raporcie możemy odnaleźć numer fabryczny urządzenia oraz całkowitą ilość wydruków mono znajdującą się pośrodku kartki. Dziękuję.